Siemka, jestem Pirqoo, to jest pierwszy odcinek z gry Gothic dwa Noc Kruka na modzie Atariar Edition. Przejdziemy sobie tak o Gothica normalnie, trochę mod jest utrudniający tam grę, tam usprawniający. Dodaję tam jakieś różne potwory nowe i tak tam. Czy nie dużo, nie zmienia zbytnio gry. Znaczy dodaję nową funkcję przejścia Gothica bez dołączenia do żadnej z gildii, można tu bez dołączania przejść. Postaram się to zrobić, jak nie, to zrobimy jakoś inaczej. Ale postaram się, żeby było bez gildii nie przejść. No to lecimy z tymi dialogami. Niestety musiałem pominąć całą cutscenkę pierwszej i te wszystkie począt te początkowe dialogi, co było od Xardasa, przez to, że się nie nagrywa w pełnym ekranie. Nie nagrywa się gra w pełnym ekranie, a jak chciałem odpalić grę bez użycia kodu w Windowsie, to się crashowała przy rozpoczynaniu gry. Więc musimy niestety tak. Dobra, to lecimy.
Gniew Beliara wzmógł się po upadku bariery i pokonaniu śniącego. Zapisano, że do tego świata przyzwany zostanie potężny artefakt. Bóg ciemności wysyła swe sługi z misją. Ta misja jest już rozpoczęta. Sługi Beliara bezczeszczą prastare chramy. Budzą się strażnicy tych chramów, a ich gniew wstrząśnie ziemią. Wszyscy potężni magowie wyspy wyczuwają ten gniew. Niektórzy z nich są gotowi stawić czoło temu nowemu zagrożeniu. Musisz się z nimi sprzymierzyć. Tylko w ten sposób zdołamy powstrzymać Beliara.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został...
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności.
Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie! I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki!
Tak, nawet te potężne prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w Górniczej Dolinie, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Zostało nam niewiele czasu.
Dialogów nie będę pomijał, bo w sumie to jest takie niepotrzebne trochę pomijanie tych dialogów, bo z nich można się trochę dowiedzieć. Choć pewnie większość osób grało już w Gothica. Ale...
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W walce ze smokami może nam pomóc tylko moc Innosa. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu możemy pokonać paskudne gady. Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć to oko. Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką cenę przekonaj ich dowódcę, by nam pomógł. Gdy tylko z nim porozmawiasz, musisz odszukać artefakt Beliara. To odpowiednik oka Innosa. Nie wolno dopuścić, aby wpadł w ręce sług zła.
Czym dokładnie jest oko Innosa?
To magiczny amulet. Legenda głosi, że sam Innos wlał weń część swojej boskiej mocy. Dzięki niemu odzyskasz część dawnych sił i będziesz mógł stawić czoła smokom. Oko ma też inne tajemnicze właściwości,
Dobra, myślę, że te pierwsze dialogi pomijemy tutaj, bo one są takie trochę słabe.
bo twoim prze...
Skąd ta pewność?
Jest kilka przesłanek.
Załóżmy, że masz rację.
Oko Innosa.
Jak się dostać do...
Idź po prostu w dół ście, tylko uważaj.
Potrzebuję broni.
Mogę ci dać tylko to, co znajdziesz. Rozejrzyj się tu trochę. Cokolwiek uznasz za przydatne.
Wyruszę w drogę najszybciej.
Świetnie. I jeszcze coś. Nie zdradź nikogo. Odkąd obrałem własną ścieżkę, krąg.
I rozdział pierwszy. Pasek many się pojawił, mam to włączone w ustawieniach. Mm, dobra. Lecimy z takimi podstawowymi rzeczami tu w wieży, jak trochę expa. Trochę jest tu zmieniony system walki na tym Atariarze, czy jak to Atarian, Atariasz, czy... No jakoś tak. No i mamy jakąś miksturę, jakąś kamienną tabliczkę.
Hej!
Można się spytać o nią Xardasowi.
Co mi możesz powiedzieć o...
Sądziłem, że to jakiś magiczny artefakt. Okazało się jednak, że jej nie udało mi się do końca rozszyfrować wyrytych na niej znaków, ale wydają się one przekazywać historię. Weź ją, jeśli
Dobra, lecimy, te stare takie. Jakiś kufer tu jest.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
A go nie otworzę, dobra. Ten przycisk, niech się otwiera tam. A weźmy sobie lagę tą. Pierwsza broń. Co tu mamy? To jest systemy, jakieś manę. Kufer, złoto, zwoje. I lecimy dalej. Takie nudniejsze rzeczy będę, myślę, że pomijał. Trochę takie jakieś, jak będziemy sobie chodzić po prostu, ale myślę, większość rzeczy na odcinku będzie wszystko. Jakieś tam starał się robić mikstura man, nie many, tylko tego. E, leczenia, co tu mamy? Klucz. Fajna, co stoi tutaj, te wszystkie regały na książki dla expa. Lecimy z nimi. Kufer, co tu mamy w nim? Takie stare rzeczy, jakieś wytrychy, sztylet i ostatni regał. Lecimy z nim. A no, przejdziemy sobie moda ten Gothica na tym modzie. Zapiszę, bo wiem, że można oberwać piorunem. Próbujemy wyciągnąć trochę golda od niego. Myślę, że za jeden punkt trafień daj czterysta sztuk złota. Na początek zawsze dobrze. Lecimy dalej. Ja mu oddałem chyba jeden punkt trafień maksymalnych, ale czterysta golda na początek. Zawsze nice. Lecimy na dół. Co tu mamy na dole? Czy coś zostało dodane tutaj? Jak na razie pusto. Pochodnie weźmiem, weźmiem wszystko tu się da, bo czemu nie? Jak dają, to bierz. Woda. Pochodnia. Woda. I coś jeszcze. Menzurka tu była? Jest. O, pochodnia i więcej pochodni, dobra. Skrzynka, kufer, to za daleko. Nie wiem, co to było? Nie przyznałem, ale chyba pochodnia. Za to pochodnia. O, jakiś szkielet tu jest. Ożywiony sługa, mogę z tobą gadać? Nie mogę. To bierzemy itemy. Tutaj itemy były normalnie. Bierzemy wszystko.
Pas siły, pas siły. Fajnie, git. Załóżmy sobie od razu, już mamy siły piętnaście na naszym koncie tutaj. Lecimy smoczy korzeń, najlepszy item w grze, do robienia mikstur siły, później można sobie ją zbugować fajnie, żeby wilk cię atakował i resetujesz animację, przez co masz siły, nieskończoność. Co tu mamy jeszcze? Złoto, jakieś odcinki, myślę, że to tak po dwadzieścia, dwadzieścia dwie minuty, dwadzieścia, od dwudziestu do trzydziestu minut, powyżej trzydziestu raczej już nie. Tu też szkielety jakieś? Dobra. Mamy standardową miejscówkę na początek Gothica, za skałę. Tu parę itemów dodatkowych, darmowych na początek. Zawsze nice. Światło, ulica strzała, mikstura many. Swoje sobie przydadzą na później, będziemy ich używać na pewno. Jakieś tam potwory. Odpaliłem grę na trudnym, bo można tam też e, odpalić ją na poziomie od trudności. Są jakieś oryginalne, takie jak normalne jest w grze. W podstawce jest łatwy i jest trudny. Odpaliłem na trudnym, bo czemu nie? Lecimy z koksem. Nie wiem, czym się to różni do końca. Ale odpaliłem na trudnym, dobra, mamy owce. No i nie spierdzielaj mi! No. Wilk cię zabij, ja bym expa nie dostał. Sztylet. Gina. Jean z kufla. Tu będzie goblin ten taki to. To jest inna trochę mechanika walki niż w Gothicu zwykłym. No dawaj. Ole walną. Trochę inaczej się walczy, bo samą myszką. Nie wiem, czy to można zmienić.
Nie ma czego plądrować.
Ale tak dziwnie trochę to jest. E, więc trochę mogę przez to lamić, ale trudniej będzie dla mnie. I ten. A ja Gothica zwykłego przechodziłem już masę razy, więc właśnie dlatego ten Atariar Edition na trudnym. To mamy tu jakieś strzały. To było, no, odpaliłem na trudnym, przechodziłem już też Gothica raz bez otrzymania w ogóle jakichkolwiek obrażeń. Było ciekawie. Niestety mi się save zepsuł na trzecim rozdziale. Może kiedyś to powtórzę. O, dziwne. Nie kojarzę czegoś takiego. Ale to jest fajne, kozak, że można sobie tak ostrzelować. To jest kozak, tego, tego nie ma w Gothicu normalnie. Chodzi sobie tak z łukiem. Dobra. E... Mam tą jaskinię, do której przydało się pójść po itemy. Ile tam mam tych punktów życia? Trafień sześć, to będzie osiem, dwanaście. Mam takiego, co mi tu dwanaście doda? Punktów trafień, to mogę zjeść.
Robimy save'a i lecimy do jaskini. Też. Lecimy. Co tu będzie, co tu będzie? <laughs> Jeszcze raz save. E, goblin. Ono tu, na solo, dawaj. Do ściany i bijemy. I co, lamusie?
Nie ma czego plądrować.
Niczego tu nie znajdę.
E, nie masz nic przy sobie. Lecimy save'a i lecimy na kolejne. Gdzie tu będą? Tu gdzieś będą. Tu chyba będą. Ale tu będzie chyba ich kilku. A, tu jest ich dwóch. Nie wiem, czy oni mnie widzą. O. To będzie trudno. O, fuck, zauważyli mnie. Hono tu, na hono, hono, na solo, dawaj. Lamusie. Dawaj, dawaj. Oj, o pierdzie, o się rzuciły. Kryty weszły. Ale kryty weszły. Ta, poskładany ja. O, grzyba mają przy sobie. Ale kryty weszły tym dwóm.
Nic tu nie ma.
Niczego tu nie znajdę.
Nic tu nie ma.
Dobra, to, to, to było kozak akcja. Dobrze, że te kryty weszły, bo bez tego byłoby słabo. Co tu mamy? Grzybek. Kufer jakiś w kufrze, jabłko, sztylet. No. Jakaś miksturka była. Jak coś to się sprzeda tam. Gdzieś te sztylety. Po, po co mi one? Ja mam, mam patyk, lagę, która jest najpotężniejszą bronią. Piku. Każdy dwie. I lecimy dalej. Te jaskinie przemierzać. Co tu mamy dalej? Yy, zapis sobie walnę. To jest chyba polne bestie, z tego co kojarzę. Przynajmniej w podstawce tak było. A co tu mamy? Polna bestia. Młoda chyba. Wypir! O, ale działa! Ale działa! Ale działa! Ała! O, fuck! Ale działa! Dobra, lecimy na nią. Rozpierdzielimy ją normalnie. Ażem oberwał od niej yy, i żebym nie mógł się obrócić kamery, gdyżem uderzył ją. Hono na solo. O, tu są dwie! Ja pierdzielę. Są dwie. Hono na solo jedna.
No, dawaj, dawaj. Ale, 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 wow. Ty dobita, dobra.
Nie ma czego tu nie znajdę.
Szybko spierdzielam, póki tamta się rzuci. Save. Ile mam punktów? dwadzieścia osiem. Ja pierdzielę, dwadzieścia. Daj tą miksturę. A dwadzieścia osiem? Czy osiemnaście? Nie wiem. Chyba, żebym źle policzył, ale okej. Chyba jeszcze druga jest. Ono na solo. Śmieciu. Ale dziabnął. Ja pierdzielę. Ej, to naprawdę jest trochę trudniej. Znaczy nieznacznie niż w podstawce. Ale jest trudniej. Ile ja tu mam? dwadzieścia osiem niby. Wraca minimum pięćdziesiąt punktów. A, bo ja na zło patrzył. Generacja życia przez dwadzieścia, dwadzieścia sekund, dobra chyba. Eee, może tego nie będę marnował, sobie zjem jakieś rośliny. Dobra. Grzyb co daje, grzyb co daje, many, grzyb many daje. Dobra, sobie zapiszę teraz. Po uleczeniu i lecimy na tego skurwiela. No, dobra, dobra. Dam radę. Dziwne jest to, że się postać jak jakby zacina przy ataku, że nie można obrócić kamery. A, dobra, lecimy. Zniszczymy go w końcu. Chyba, że mógł jakimś spelem walnąć tym kulą ognia. Dobra, dostał. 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 Co to za jakieś te, te krzyki bez jego nowe jakieś, bo dziwne są te krzyki.
Niczego tu nie znajdę.
Może po prostu dawno grałem, nie wiem. Ale nie kojarzę, żeby takie były. Dobra, poskładane lamusy. Zapisz gierkę. Coś tu mam jeszcze oprócz tych mikstur chyba nie bardzo. Ile mam H P? pięć, dziesięć, dwanaście. Jagoda i lecimy. Szybki save'ik. I do przodu. Co tu jest? Dawać mi. Yy, gobliny, a nie, już wyjście, dobra. I tu można zejść na dół, ale my idziemy na prawo, bo... Tu czy to gdzieś indziej było?
Oj, chyba mi się pomyliło. Lokalizacja albo to jest niżej. Można było jakieś itemki kolejne zgarnąć. Będzie gdzieś Lester powinien być. Za co nam dodatkowy exp, a my mamy już sto expa i kolejny poziom. Dzięki czemu będziemy mogli sobie wyekspić. O, jakieś rośliny. Bierzemy, bierzemy wszystko. Tak, tak. I co tu jeszcze mamy? Co tu mamy? Tych lamusów poskładaliśmy. Tu trzeba jakieś nagrody wyciągnąć za to. No i tak, to było tutaj, że mieliśmy, dostaliśmy jakieś tam ognia, leczenie lekkich ran, jakieś tam itemy podstawowe, trochę golda. Już mamy to bardzo dobrze się, dobrze sobie zarobiliśmy na początek Beliarem, pomodląc się do niego. Oj, wilka gdzieś słyszałem. Zapiszę, bo nie wiem, jak to wygląda sytuacja z rozstawieniem potworów. Tu w Gothicu, na tym Atariarze Edition. Tak to tak, jakoś tak. Atarian, Atariarz. O, i ognista pokrzywa, tu jakieś pierdy słychać w tle. I mamy Lestera.
To naprawdę ty?
Tak.
Człowieku, jak się cieszę, że cię widzę!
Ja ciebie też, mordo. Lester.
Lester? Skąd się tu wziąłeś?
To ci dopiero niezła historia. Po upadku bariery przez długi czas błąkałem się po okolicy, nie wiedząc, co ze sobą zrobić. Przez kolejne kilka dni przedzierałem się przez lasy, aż wreszcie znalazłem tę kotlinkę. Diego, Milten i Gorn nadal są w Górniczej Dolinie. Tak mi się w każdym razie wydaje.
Co się stanęło?
Co ci się stało?
Po upadku śniącego całe bractwo wpadło w szał. Bez swojego pana nie wiedzieli, co mają robić dalej.
A ty, co z tobą?
Ze mną było podobnie. Miałem koszmary, nawet halucynacje. Ale gdy tylko jako tako doszedłem do siebie, dałem nogę. Raz wydawało mi się nawet, że widzę wielki cień rzucający się na grupę uciekinierów i spowijający ich w wielkiej chmurze ognia. Przez moment myślałem, że mam przed sobą smoka.
Widziałeś coś jeszcze?
Nie, na wszelki wypadek wziąłem...
Dobra, zmierzam.
Zmierzam do Khorinis. Co wiesz o tym mieście?
Khorinis? Miasto jak miasto, tyle że portowe, nic specjalnego. No, czemu pyta?
Muszę się skontaktować z paladynami, którzy podobno tam przebywają.
<laughs> Czyżby? Niesamowite. Tak jakby ktoś taki był w stanie w ogóle dostać się do miasta, nie mówiąc już o spotkaniu z paladynami.
Dobra, jakieś rady.
Jakieś rady co do sposobu dostania się do miasta?
Owszem, <laughs> jakiś czas temu pracowałem dla starego alchemika imieniem Konstantino. Ma pewne wpływy we władzach miejskich i nakazał strażnikom przepuszczać osoby, które chcą mu sprzedać rzadkie zioła. Cała sprawa jest dość prosta. Nazbieraj okolicznego zielska i udaj, że pracujesz dla Konstantina. Pilnuj tylko, żeby zielsko nie było całkowicie przypadkową kolekcją.
Strażnicy nie są może zbyt mądrzy i nie znają się na alchemii, ale to, co przynosisz, musi dobrze wyglądać, inaczej cię nie przepuszczą. Powinno do tego wystarczyć dziesięć sztuk jed...
Dzięki za radę.
Dobra, jakieś tam marycha mi się przyniesie. Dobra.
Jak długo się tu ukrywasz?
Nie wiem dokładnie. Może tydzień. Ale jest jeszcze coś. Kiedy tu przybyłem wieczorem, spojrzałem na szczyt tej góry i było tam tylko kilka drzew. Ale jak się obudziłem następnego dnia, stała tam wieża. Mógłbym przysiąc, że wcześniej jej nie było. Od tamtej pory nie ruszam się stąd na krok.
Masz na myśli wieżę Xardasa? Wiedziałem, że jest potężny, ale stworzyć magicznie taką wieżę?
Xardas, ten nekromanta? To on mieszka w tej wieży? Nie wiem, czy mi się to podoba.
Spokojnie. To on wyciągnął mnie ze świątyni śniącego. Jest po naszej stronie.
Dobra, lecisz.
Musisz porozmawiać z Xardasem o tym cieniu.
Myślisz, że sobie tego nie ubzdurałem?
Smoka, tak.
Znowu siedzisz w tym wszystkim po uszy.
Może nie aż po uszy. W każdym razie jeszcze nie.
Cóż, w porządku. Jeśli to takie ważne, pójdę z nim pogadać. Ale najpierw muszę trochę odpocząć. Widzę, że znów coś kombinujesz.
Mogę to jeszcze z tobą? Możesz powiedzieć o tych... A dobra, nie, nie trzeba. E, dobra. E, mamy już dwadzieścia trzy minuty nagrania, myślę, że to będzie na tyle. Następny odcinek, nie wiem, pewnie za parę dni. Choć może nagram je pod rząd sobie, żeby były tak... No, żeby było ich, żeby ich mieć trochę na zapas, ale tak. To będzie na tyle. Narka i cześć.